Everybody wants to rule the world. There's a room where the light won't find you. Holding hands while the walls come tumbling down. When they do, I'll be right behind you. So glad we've almost made it. So sad we had to.
Hej, hej ludziska. Ja jestem Sedu, przed wami kolejny odcinek z Dying Light. Poprzedni odcinek skończyliśmy chyba dokładnie w tym samym miejscu. Kurczę, już tyle tych materiałów nagrywam, że teraz nie bardzo pamiętam gdzie dokładnie. Ale myślę, że tak, myślę, że dokładnie tutaj skończyliśmy. Jestem trochę chory, jak słychać. Niestety trochę choróbsko także i mnie złapało. No, nie obyło się łagodnie ze mną. A jeszcze katar mnie trzyma, ale pomyślałem, że już dla was coś nagram. Także wybaczcie za mój inny ton głosu. No ale ja też jestem tylko ludziem. Dobra. Trzy puszki farby z sprayem mamy znaleźć. One gdzieś są. Przynajmniej powinny być tutaj. Tu gdzieś na tym rusztowaniu. Leżanka widzę. Okej. Jakby tu na nie wejść jakoś zmyślnie. Okej. Oni tu coś malowali, więc teraz coś jest. Właśnie, będzie jedno. Okej, wejdźmy wyżej. Może wyżej coś się znajdzie. Jest z drugiej strony, dobra. A panie dokąd się wybiera? Hello? Oh fuck! Ja pierdykam jeden życia. Fuck, fuck, fuck. O, się załatwiłem. Ładnie, bardzo ładnie się załatwiłem. Dobra, jeszcze raz. Na spokojnie, Sedu, na spokojnie. O, tędy się, tutaj się załatwiłem. Okej. Hop. No ale tu na górze chyba nic nie ma. Teraz tam możemy wejść. Okej, jest i kolejna farba. Może gdzieś... Ups. Dobra, może coś na dachu będzie. <clears throat> Albo i nie będzie. Nic. Teraz tu coś jest. Deska, skrytka, no ale to wszystko to moje, to nie. To mnie nie interesuje. O, to są wory. Może tu z góry coś wypatrzę. Chyba nie za bardzo. Oni malowali na rusztowanie, więc tam coś będzie na bank. Dobra, skoczmy we wory. I UPKI. Tak. Dobrze jest. Może tu na parterze ona gdzieś będzie. O, nie, też nie. Szlak by to. Tu gdzieś? W tych przy śmieciałkach? Też nie. No to się zdaje, że to gdzieś tu będzie. Tam była jedna na rusztowaniu, tu była druga. Tak coś czuję, że ona gdzieś tu będzie. Dobra, tu była jedna. Tam była druga, więc teoretycznie trzecia powinna być tam, ale tam już byliśmy. Dobra, wejdźmy jeszcze raz, zobaczymy. W sumie to tu na tym niższym poziomie nie byłem. Właśnie. No tak, ale tą farbę już zabrałem. O. Jedno. Czekajcie, tam coś jeszcze jest. Holy shit. Dobra. No tak, tam jest drugie rusztowanie. Uda mi się, czy mi się nie uda? Dobra. I hop. I dupa blada, bo tu nie ma nic. A, zaraz. Zaraz, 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 zaraz. Może coś tutaj będzie? No nie bardzo. Cholera jasna, no. Że to też nie pokazuje. <coughs> Tak, tu nic nie ma, tu też nic nie ma. To jest grane.
Dlaczego nie mogą być dwie, tylko muszą być akurat trzy puszki? Dobra, zrobimy inaczej. Najpierw wszystko po kolei. Czyli dół, później pierwsze piętro, później drugie piętro i tak. Ups. Okej. Czyli tu nic nie ma. Dobra. Biegnijmy teraz tutaj. Hop, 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 hop. No! Hop, okej. Okej. I teraz może tu będzie. Nie ma. Dobra. Może po prostu tu gdzieś. No. Hopsiaj na górę. Hopsiaj, hopsiaj, hopsiaj. No coś na tamtym dachu chyba jest. Może w sumie niekoniecznie. Co my tu mamy? Mhm. Może ty masz do sprzedania, co? No chyba nie za bardzo. Cholera jasna. Tu coś widzę jest. No, jest farba. Okej. Moja głupota. Dobra. I... Op. Dobra, spadamy stąd.
Aż cholera. Nigdy nie wiem, jak tu wejść. Staff only. Wait a minute. Wait a minute. O właśnie, notatka. Tu coś mamy? O, będzie na granaty. Dobra. Aerozol. A, zaraz to tutaj jest. Aha. Skoczę. Ale mam pewien pomysł. Może się uda zrobić tak. Crane, jak Boga kocham, dlaczego ty nie chcesz ze mną współpracować? No come on, stary, no. Ach! Dobra, pieprzyć to. Wejdę to inaczej. Jak ona idzie? Tam jest wyższy punkt, nie? Ale dobra, jeśli tu nie znajdziemy wejścia jakiegoś w miarę normalnego. Złapie się, czy się nie złapie? To za gałgan, no. A mnie tu zeźrą i będzie tyle, no. Jestem pewien, że tamtędy trzeba wejść, po tej lampie, ale cholera. Dobra, może tędy się uda. A, dupa, nie uda się tędy. Czekajcie, mam pomysł, przecież to proste jak barszcz. No właśnie. P. Aha, help. Tak? O, widać to takie wymalowane. Dokładnie w ten sposób. No. Jest i help. Okej. Masz już swój święty spokój. Fuck. Muszę przestać skakać z takiej wysokości, bo źle to się dla mnie kończy. Ojejku, jejku.
Dobra, pomalowałem dach.
Dobrze. Teraz ostatnia rzecz. W szkole, w szafce na drugim piętrze jest torba. Chciałbym, żebyś mi ją przyniósł. Ponieważ wiem, że ją otworzysz, powiem ci od razu, że jest tam 24 700 000 dolarów. 1/3 jest twoja. Jeśli zdołasz przynieść tutaj tę torbę.
Czemu Edward nie pójdzie?
Jest tam zbyt wielu gryzoni. Nie mogę ryzykować jego życia. Bez niego byłbym zupełnie bezbronny.
To twoje pieniądze?
Większość to depozyty ludzi, którzy już nie są ludźmi. Zabranie tych pieniędzy to nie przestępstwo. A może chcesz mi powiedzieć, że nigdy nie zabrałeś portfela zabitego zarażonego?
Znajdę tę torbę, ale nie wezwiesz ewakuacji, dopóki ci nie powiem. Kiedy przyniosę pieniądze, zabiorę ci radio.
To nie do przyjęcia!
Ale i tak się zgodzisz, nie masz wyjścia.
Jesteś gorszy od Karima. Dobrze więc, niech będzie jak chcesz.
No, też musimy mieć jakieś własne warunki. Kurczę. To tak nie może być. Zyskaj torbę Erola. W szkole na drugim piętrze, powiadacie, tak? A dlaczego? Moment, co ja tu mam? Zaraz, przecież to jest szkoła. Jest jakieś drugie piętro? Wait a minute. Ja na drugim piętrze, czy on powiedział o tym niższym piętrze? Bo gdzieś to tu widziałem, tu chyba było, nie? Nie, nie jest. Tak, tu. To tutaj? O to chodziło? Tak. O to chodziło. Tak. O, znowu się robi ciekawie. No ale dobra. Mhm. To już chyba wiemy, kto nakradł najwięcej, co? Pierunośnicy. To ma broń. Co ty tu miałeś? Klucz do rury. To może być. Cicho, cicho. Wcale mi się to nie podoba. Jest szatnia.
<coughs> Zobaczcie. Ale aż dziwne, że nikt tu przede mną panią nie przyszedł. Coś tam chodzi. To jest bardzo dziwne, że nikogo tu nie wysłał wcześniej panią.
Pusta, oczywiście.
Of course. To było za proste, co? Magazyn.
Przykro mi, Crane. Nie miałem wyboru.
Karim mnie ostrzegał, żeby ci nie ufać.
To nie tak, jak myślisz. Naprawdę zabrałbym cię ze sobą.
Skubaniec wezwał.
Skontaktowałem się z ludźmi od ewakuacji, kiedy szukałeś farmy. Chcieli wiedzieć, kto ze mną leci. Podałem im więc twoje nazwisko. Nie wiem, kim jesteś, ale ewidentnie wiedzieli.
O, się wystraszyłem skubańca.
Opowiedzieli mi, że nie mam. Nie miałem więc innego wyjścia, jak wysłać cię szukać wiatru. Niestety nie ma żadnych pieniędzy. Przykro mi, Crane, ale muszę wydostać stąd swoją rodzinę. Idź na dach. Znajdziesz tam trochę użytecznych rzeczy. Nie jest to to, co ci obiecywałem, ale tyle, tylko mogę ci dać. Dziękuję jeszcze raz za wszystko, Crane. Powodzenia.
Fuck. Jeszcze żyje? No dobra, i tak jest chyba w sumie już pozamiatane, to nie ma co się spieszyć, co? Kubany, jednak ktoś się stąd wydostał. Jak zwykle zrobiony w konia. Of course. No, oczywiście.
Tu Ajo.
Czołem, Crane.
Tylko przypominam, żeby nie bawić się nocą w bohaterów.
Jak ci mija dzień?
Wracać tutaj albo szukać schronienia.
O, szlaby to trafię.
Została wam mniej więcej godzina.
Wydawało mi się, że byliśmy dogadani.
A mi się wydaje, że teraz dogadamy się lepiej, ale jeśli chcesz mnie zastrzelić...
Może innym razem.
Zostawił kilka zabawek. Zamierzałem je zawinąć, ale pomyślałem, że nie, że Crane na nie zasłużył. Niech on je sobie weźmie.
Jesteś prawie w porządku, Karim.
<laughs> Prawie. Do następnego razu.
Powodzenia, Karim.
Dokładnie.
O, było, nie? Ciekawie. Pomów z Tobiasem. Okej. Aha, to jest broń ostateczna, tak? Nie, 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 nie. On tu coś zostawił, nie? I kurczę blade, no właśnie. Właśnie, teraz bym zrobił, bym poszedł bez tego. Flary. Jest i to, okej. Kurczę. Fajnie. No, dobra, facet uciekł w sumie, ale my mamy jakieś tam zapasy zostawił, nie? Szlak. Szlak. Ach, trafiłem, dobra. Mamy zrzut w zasadzie. Co tu jest? Prymitywny nadziek? Król. Okej. Coś więcej? Jest jeszcze jedna. Zaraz, co to są te flary? Muszę aż sprawdzić. 12 razy flara. Aha, do tworzenia tymczasowych stref bezpiecznych. No to bajer. Dobra, słuchajcie. To przełączamy. To nas już nie interesuje. Szturm akumulatory. Dobra, jeszcze to poboczne sobie zrobimy. Dawno nie robiliśmy, a to tylko 200... Mam. Bezpieczna strefa. To po pierwsze. Gdzieś tu jest. Bynajmniej była. Tak. Albo jest nadal. Tyle, że tam na dole. No właśnie, jest. Dobrze. Wybaczcie, Skype, tniemy. Zaraz wracam. Okej, już wracamy. Małe cięcie, musiałem pewną sprawę jeszcze załatwić. Okej, mamy wyjąć 3 akumulatory z autobusów. Daleko to w zasadzie jest. 250 metrów. Szybko przejdzie, szybko przeleci. Poza odcinkiem postanowiłem się trochę przespać. Dying Light oczywiście. Nie na żywo. Bynajmniej na razie nie czuję takiej potrzeby, pomimo tego, że jest chyba wpół do trzeciej nocy. Coś mi ostatnio wzięło na noc nagrywania, sam nie wiem czemu. Opa, Crane. Opa, hopa. Dobra. No, całkiem dobry sposób, nie? Rurami.
Nie ma takiej tragedii jeszcze. Dużek. No, spadnę. Przeżyje się. Dobra, jestem ciekaw, jak to... Shit. Będzie za łatwe, co? Fuck me. Oh, shit. Dobra, po kolei, panowie, po kolei, po kolei. Fuck, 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 fuck. Dobra. Gaza. Faje. Części, okej. Tego kolegę. Tak, żeby mu nie uszkodzić może tego baniaka. Okej, tu jest jeden autobus. Wiecie, oni zazwyczaj to mają wszystko z tyłu, nie? No to chyba w autobusie z tyłu. Czuję kogoś po lewej. No właśnie. O, fuck. Spieprzyłem. Ale zaraz tu się ich nadlatuje. No, w środku to raczej na pewno nie. Tam jest jeszcze ten, co pluje. Gdzie on był? Tu na dachu? Czy na tym autobusie? Na dachu jest, fuck. Ach, mam cię. Tu jest jeszcze jeden. Będę nie przeskoczę pewnie nawet, co? Gdzie on jest? O, fuck. Fuck, fuck, fuck. A, padł. Tam jest jeszcze jeden. Kurde, ładnie padają od tego. <clears throat> Okej. Zająć się tymi autobusami. Tak, tak.
Dobra. No bez kitu, że ja akumulator autobusowy tak w ten sposób niosę. O nie, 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 fuck. Fuck, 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 fuck. Dobra, wiecie co, to trzeba wszystko wyczyścić najpierw, bo to nie ma sensu się z nimi bawić. Oni tak i tak mnie tu... No, co to jest ze mną? Fuck. Dobra. Ups. Fuck, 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 fuck. Jeszcze żyję. Okej. Wszystko załatwione. Dobra, otwórzmy ten zamek. Okej. Jest? Jest, 2 na 3, okej. Ci się chyba zbagowali. Świetnie. Nie ma nic. Dobra, tego przeszukaliśmy. Tu jest jeszcze jeden. Co jest grane? Dobra. Spadamy stąd. Uff. No, całkiem prosta misja. Coś się zbagowali ci duzi. I w zasadzie dość łatwo poszło. Czekajcie, podleczę się trochę. Okej, powinno być dobrze. Patrzę, czy ja nie zapomniałem znowu mikrofon włączyć. Nie, nie, okej, jest. Dobra. O, sani. Fuck. To jest ten, co mu w zasadzie uciekł. 43 metry. To będzie tutaj.
O, ślicznie. Oni tam gdzieś byli, nie? Co?
Tu są wasze akumulatory.
Sprawdź, czy nie są pogryzione. Świetnie.
Ha, nie miałeś trudności z liczeniem?
Ile wam jeszcze zostało do końca tego całego projektu?
Nie twój interes. Bywaj!
No, świetnie. Dobra, słuchajcie. Myślę, że będziemy widzieli się w kolejnym odcinku. To sobie już skończymy. Także co? Widzimy się w kolejnym odcinku. Oczywiście zapraszam do lajkowania filmu, jeśli ten się spodobał, do komentowania i co? Do subskrypcji kanału. Widzimy się w kolejnym odcinku. Powiedziałem to po raz trzeci, tak, jest, zgadza się. Hej, hej.